Arystoteles twierdził, żeby człowiek mógł rozwijać swoją fizyczność, intelektualność i moralność, potrzebuje do tego ludzi. Potrzebuje żyć we wspólnocie. Stworzyć społeczność. I powiem wam, że całkowicie się z nim zgadzam. Obóz B J J to miejsce, w którym czuję tą społeczność. Atmosferę. Wspólne dążenie do tego samego celu, czyli bycia jeszcze lepszą wersją siebie. Wyostrzy mnie? Dobra, dojechaliśmy już do noclegu we Władysławowie. Pokój wygląda tak. I to jest nasz cały pokój. Łóżeczko, szafeczka. Ale co jest najciekawsze, pokażę wam coś. Te okna dokładnie to jest sala treningowa. Więc tu jest żabeczka elegancko, tu jest sala treningowa, więc ogólnie na trening mam bliżej niż obozowicze. Zajebiście. A teraz lecimy coś na szybko zjeść przed treningiem i zabieram was ze sobą.
Siema, dla tych, którzy nie widzieli, odpaliłem ostatnio na moim kanale funkcję Wesprzyj. Obok przycisku subskrybuj pojawia się mały przycisk Wesprzyj. Tam możecie wesprzeć mój kanał poprzez małą, większą lub bardzo dużą kwotę. Dzięki temu będę mógł rozwijać dalej swój kanał.
Kurwa, boli mnie szyja.
Więc jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość i dołożyć taką małą cegiełkę do mojego kanału, to wejdźcie w funkcję Wesprzyj, tam wytłumaczę wam szczegółowo, na czym to wszystko polega.
Och. Mam w planach nagrywać bardzo dużo. Chcę solidnego vloga skręcić po prostu z tego wyjazdu. No i też chciałbym wspomnieć o ekipie z Bunsa, czyli takiej cukierni w Gdyni. Robią drożdżóweczki, no i dostałem dzisiaj jedną bonusową. Tu jest jakiś V I P room chyba. Ja brałem okulary ze sobą, czy nie? Jechałem bez. Mam coś takiego, że Władysławowo wydaje mi się opuszczonym miastem nie w sezonie. Że to jest miasto duchów. Idziemy, idziemy i wszystko jest zamknięte, zabite dechami, każdy sklep. Jeszcze pada teraz. To już w ogóle jest taki vibe Silent Hill. Dwie godziny do treningu. Suchy chleb. Więc wjeżdża żurek. Mam nadzieję, że się zdążę strawić. A co to tutaj stoi pod salą treningową? Wracam właśnie z jedzonka. Czyżby to Szczepan streczował?
Eee, elegancko. Będzie rozpakowywane. Dobra, ja tu na szybko, bo właśnie montuję ten film, ale jest sprawa. Ostatnio mam rozkminę dotyczącą mojego kanału. YouTube zaproponował, że dla swoich odbiorców powinienem stworzyć grupę, gdzie będziemy mogli się wspólnie komunikować. No i zacząłem rozkminiać, że wspólna społeczność to jest to. Udostępnianie sobie jakichś zajebistych akcji z zawodów, nowych technik, osiągnięć lub po prostu luźnych rozkmin. No dobra, ale jak nazwać taką grupę? Każdy chce być czymś super. Terminatorem, jaguarem czy mega agresywnym monstrum, którego każdy się boi. A co gdyby tak nie wymyślać groźnej nazwy? A co jeśli nie mówić, że jest się mocnym, tylko być mocnym? Więc stwierdziłem, że wrócę do korzeni. Pawka, jak rozmawiałem z nim o założeniu tego kanału, dał mi pomysł, żeby nazwać go FajtŁapa. Mi zależało na nazwaniu go swoim nazwiskiem, ale pomysł był zajebisty. Świetna nazwa, gra słowna i to jeszcze z przekazem. Jak wiecie, jestem białym pasem w tej dyscyplinie, czyli FajtŁapą. Ale moim marzeniem jest być jeszcze lepszą wersją siebie i szlifować swoje umiejętności. I wiem, że wy też jesteście fajtłapami. A jeśli nie, to i tak każdy z was kiedyś był fajtłapą. A jeśli nie byliście, to i was, bo kłamiecie. Nie uwierzę, że przy narodzinach zrobiliście taką wkrętkę po nogę lekarzowi, że wracał do domu tyłem. Każdy z nas jest fajtłapą i dąży do tego, by być fajtłapą. Trochę się rozgadałem, ale chciałbym, żeby na tym kanale były też rozkminy. A ta męczy mnie od kilku dni. Dajcie proszę znać w komentarzach, co o tym sądzicie. I czy chcielibyście taką grupę, gdzie będziemy mieli wszyscy ze sobą kontakt.
No i lecimy z pierwszym treningiem, dziczki już wypakowane, ludzie się zebrali, więc można zaczynać.
Wszystkich bardzo serdecznie na siedemnastej edycji. No dzisiaj ja muszę otworzyć trening, bo Piotra nie ma, jakieś obowiązki go zatrzymały. Dziękuję Dzikowi za napoje. Bardzo ostrożnie z tymi energetykami, dobra? Bo to naprawdę, że, że tak powiem, ma pierdolnięcie. Jak pierwszy raz to wypiłem, to chciałem na sobowę z koleżką iść. Ale bokserską, żeby było jasne. Nosiło mnie. Zaczynamy.
Trening wygląda zazwyczaj tak, że robimy rozgrzewkę, później siadamy w kółku, no i któryś z trenerów pokazuje jakieś fajne techniczki. No i w parach je później przerabiamy, analizujemy, rozszerzamy o różne warianty. No i na końcu są sparingi.
Ładnie zaparowało. Chyba nic nie nagram. Już po pierwszym sparingu. Znaczy po pierwszym dniu treningowym na obozie.
W ogóle na tym obozie ogarnąłem, jak zrobić pranie i je wysuszyć w niecałe dwadzieścia pięć minut. Jeżeli jesteście ciekawi, to dajcie znać w komentarzach, a pokażę wam ten patent w przyszłym odcinku.
Wiktoria powiedziała, że moje placuszki śmierdzą.
Schowała je do szuflady. To był bardzo dobry patent, żeby kupić sobie przed treningiem jedzenie i wziąć je na wynos. Więc zamówiłem sobie żurek, placki po węgiersku wziąłem na wynos i teraz zjem je po treningu. I to jest idealne, bo jak widziałem, to wszyscy z obozu rzucili się na jedną żabkę w okolicy. A ja elegancko tutaj, proszę bardzo. Tu jest sam sos, trzy takie placuchy. No i co? Pierwszy trening zajebisty, fajny. Może nóż? O, jest nóż. Dzień dobry. Powiem wam jedno, to była ciężka noc. Nie wyspałem się w ogóle. A może to dlatego, że pierwsza trzydzieści poszedłem spać, albo jakaś druga, o ósmej musiałem wstać. Nie wiem, może dlatego. Ale tak się fajnie wczoraj live'a prowadziło z wami. Dzień dobry. Powiem wam, że wczoraj na sparingach mogłem trochę odpuścić, bo była akcja, że ciągnęli mi taktarowa, ciągnął mi kumpel taktarowa i boli mnie kostka teraz. Czy boli? Czuję, jakby było w niej powietrze. Wiecie, że ona jest taka napompowana. Ale nie klepnąłem.
Bardzo dużo osób powraca i jest z nami od samego początku. Część jest nowych twarzy, co też jest fajne.
Powiem wam, że na tym obozie się nie oszczędzałem i w sumie tego nie żałuję, bo ten obóz chciałem, żeby był dla mnie jakimś sprawdzianem moich umiejętności, tego czy, czy jest zauważalny jakiś progres w moich technikach i powiem wam, że, że serio jestem zadowolony. Wszystkie sparingi wymaksowałem, sporo wygrałem, sporo też przegrałem, ale wiadomo, no poziom jest wysoki. O, a tutaj możecie zobaczyć, jak rozwaliłem sobie oko sam, sam sobie. Faza. Czuję, że moja defensywa bardzo mocno się poprawiła, ale też ataki zaczynają kąsać i naprawdę często wchodzą te poddania, e, często też jest bardzo blisko tych poddań, więc no ja jestem bardzo z siebie zadowolony. Jasno, jasno. O, jest gites teraz. Wygrałem z ziomem walkę, tam dosiad udało mi się zrobić i podbijam do niego drugi raz, się udało, że robimy razem. Mówię, no to co, rewanżyk. No i gdzieś tam próbował mi przejść do bocznej, przejść mi gardę yy, i położyłem rękę na jego barku i on zrobił, ała, mój palec, i on zrobił, zrobił taką presję jakby barkiem na moją twarz. I ja miałem rękę na tym barku i całą kostkę wpieprzyłem sobie w oko, nie? Nie tak, że walnąłem się w kość. Wpieprzyłem sobie normalnie w cały oczodół pięść. I momentalnie mi tak załzawiło i... O, zły jestem, bo oddałem pozycję przez to. I przegrałem, przegrałem na linii. Lecimy coś zjeść. Pokażę wam definicję Władysławowa, nie?
Tam jeden samochód, tu pusto. Normalnie możesz chodzić po ulicy jak po deptaku, bo tu nikogo nie ma. Tu wszystko opuszczone, tu opuszczone, wszystko jest pozamykane. Faza, no Silent Hill. No i tutaj na kolejnym treningu przerabialiśmy sobie takiego drilla od Adama Niedźwiedzia z taką fajną presją na klatkę piersiową, no i zakończone trójkątem. Tutaj taka ciekawostka, że właśnie samą presją głowy na triceps już można poddać rywala, bo no jest to ciasno zapięte. Tam jak się pod pachą kontrolę złapie, o tak jak widzieliście jak złapałem, to ta presja jest na tyle duża, że rywal może odklepać. No a tutaj udało się nagrać sparring. Widzicie, że wchodzę sobie pod Aktarowa. No mówię wam, czuję, że on dosyć często wchodzi. No tutaj akurat nie wszedł, no ale często sobie go próbuję, bo to wejście gdzieś nie jest też takie ryzykowne, że dam się na coś złapać, więc bardzo chętnie sobie po niego wchodzę. Tutaj kontroluję sobie rywala, żeby mi nie przeszedł gardy. Zauważyłem, że ten rywal słabo trzymał środek ciężkości, łatwo było go wywrócić. No ale co z tego, jak i tak tego nie wykorzystałem. Tutaj możecie zobaczyć, że wdała się jakaś plątanina między nami. Oboje zaczęliśmy wchodzić po nogi, ale nic z tego nie wyszło. Tutaj rywal próbował mnie tak flipnąć do tyłu, no ale tu mu szepnąłem na ucho, że no nie dam mu się, bo sam lubię tą technikę, więc nie będę się dawał e, tak wywrócić. No i się skończyło nagranie już z tego sparingu, a tutaj szedłem po Taktarowa, no i niestety się nadziałem i dostałem skrętówę. Cholera jasna, no! A miało być tak pięknie.
To było, przespałem. Ostatnio tak purpurowy pas złapałem na dokładnie to samo.
No i tutaj możecie zobaczyć, jak naprawdę dużo osób było. sto dwadzieścia osób. Fajnie, fajnie. Fajnie, że te obozy cieszą się takim odbiorem, nie? A tutaj po treningu Kruszon poświęcił mi trochę swojego czasu. Zostaliśmy na macie. Wytłumaczył mi trochę, jak działa jego punch choke, jak go ulepszył. No i rzeczywiście fajnie to wchodzi. Trochę sobie tego popróbowałem, ale głównie też zagadałem do niego o taktarowy, za co są dokładnie faule w białych pasach, czego nie można robić, czego się ustrzegać, jakich zasad się po prostu pilnować. Pokazał mi też alternatywny chwyt do Taktarowa, który Mateusz Szczeciński robi, z tego co pamiętam to chyba tak. No i rzeczywiście otworzył mi trochę głowę, fajnie to wchodzi, daje to na pewno jakiś e, margines błędu i większą defensywę, mam takie wrażenie. E, no i też poszerza opcję poddania, bo e, w tym wariancie można kogoś poddać, jeśli nawet stoi na nogach. Teraz pokażę wam bardzo fajną rzecz, Kruszon mi tutaj ją przedstawił. Dla tych, co nie kumają za bardzo B J J. Osoba atakująca nie może dotknąć nogi wewnętrznej, czyli tą nogę, która jest z dołu. Ale jeżeli zrobicie taki myk i założycie na odwrót nogi, to wasz rywal z automatu, jeżeli sięgnie po wasze nogi, dostanie faul, bo nie da się nie dotknąć nogi z góry, chcąc wyjąć nogę z dołu. Wiecie o co chodzi? Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłem. Ale no taka podpucha, gdzie wymuszacie faul, no nie? No bardzo ciekawe, taki kruczek w zasadach, moim zdaniem to jest. Ogólnie wam nie powiedziałem, Byliśmy dzisiaj na tym obiedzie, no i Wiktoria dała propozycję, żeby zjeść zupę Tomka. Powiem wam tak, nigdy nie jadłem zupy pieczarkowej z owocami morza. <laughs> Śmialiśmy się, że po prostu ku-, kucharz miał na imię Tomek i dlatego to jest zupa Tomka. Smakowała jak pieczarkowa, ale dobra pieczarkowa. Cieszę się, że takim właśnie jakby koniem trojańskim mogłem spróbować pieczarkową z owocami morza. Zamówiliśmy sobie dzisiaj na kolację pizzę, ale Wiktorii poślizgnął się palec przy zamawianiu i <laughs> zamówiła taką wielką, że no nie daliśmy nawet rady zjeść połowy, nie? Na szczęście drzwi naprzeciwko jest mój klubowy kolega Łukasz i mam nadzieję, że pomoże nam z pizzą. Dzień dobry! Sobotni, poranku! Dzisiaj jest ciężko. Czuję się zniszczony, ale wyspany. Jak się obudziłem, to miałem wrażenie, że dzisiaj nie dospałem, ale jednak dospałem. Ocena dzisiejszego snu przez Garmina to osiemdziesiąt dwa, więc nie jest tak źle. Sen był dobry. No i co? I lecę na największy trening na obozie, bo jest sobota i zazwyczaj jest tak, że właśnie ci, co nie mogą przyjechać na cały obóz, no mają tam obowiązki w pracy czy coś, no to przyjeżdżają właśnie w tą sobotę. I poranny sobotni trening zawsze cieszy się największą, ale mi uciekło słowo, zaangażowaniem. Największym zaangażowaniem. E, więc co, no chodźcie, zabiorę was tam. Będzie fajnie. Nowe techniczki, jakieś poddanka. Ej, obczajcie tutaj rozmiar tego ośrodka, nie? Zajebisty to jest, to jest serio ogrodzona sportowa dzielnica. A jeszcze wam powiem, mam coś takiego, że na sali to średnio lubię mówić do kamery. Źle się z tym czuję. A więc wam powiem jeszcze, jak idę. Na tym obozie mam wrażenie, że dosłownie każdy wkręca się po nogi, nie? Dosłownie każdy idzie po nogi. E, no i wczoraj wyszedłem z treningu, tak miałem spompowane łydki, piszczele. No masakra, te nogi dostały po dupie fest. No a tutaj możecie zauważyć, ile było osób tego najbardziej obłożonego dnia, że tak powiem. No było około stu trzydziestu osób, jak nie więcej.
Są różne opcje. Ja lubię sobie wchodzić klatką piersiową. Głośniej, Kamil, głośniej.
E, dobra, chodź, zaczniemy od tej pozycji, co mi pekło. Czyli mamy tą samą pozycję tutaj.
Głośniej.
Ta sama pozycja, co na pekło. Przechodzimy sobie. Teraz ta dłoń, która jest prosta, mocno tu jesteśmy do niego przytuleni.
No i tutaj przerabialiśmy sobie duszenie trójkątne rękoma. No i tutaj Kamil Rosiak pokazywał nam takie fajne wejście, e, trochę zaawansowane to duszenie, e, żeby rywal nie wyszedł e, z tego duszenia, no to tutaj takie fajne zamknięcie. No ciekawe to. Pierwszy raz to widziałem, bardzo fajne. Myślę, że kiedyś tego użyję, a przynajmniej się postaram.
Fuck. Aaaa! Idę w klapkach na trening. Mam nadzieję, że przynajmniej jest fajne ujęcie fali.
Ale to jest tak szybko rozkminione, nie wiem.
Dobra, ale ty jesteś, wiesz.
Kamil, a to jest tak zwany instynkt. Albo to masz, albo tego nie masz. A ty to masz. Czutka.
O, zacznij pracować, wejdzie do środka.
No nie no. Udawałeś, czy mówiłeś prawdę teraz, Da- Dawid? Czy podoba się wam, jak Kamil tłumaczy technikę? To jest doświadczenie.
No i ogólnie tutaj dowiedziałem się, że Dziki będzie prowadził znów trening. Bardzo się ucieszyłem, bo to jego ostatnio właśnie technikę non-stop powielam. Możecie ją już znać z mojego kanału, jeżeli oglądacie te moje odcinki, czyli jest to tak zwany diamencik, który już wam pokazywałem, używałem go też na zawodach.
Wiadomo, jakby, jakby mi się spieszyło, no to bym szukał po prostu. O kurwa. Oni, oni nie słyszeli, nie wiedzą chyba, co się stało.
No. Idę na masaż.
To ci się spodoba, bo ty jesteś wyrolem.
Ja jestem z wyrolem.
Pokochałem tą technikę.
Po, po dziku jestem największym z wyrolem. Tylko dzik, dzik łączy z wyroli.
Dla tych, co nie wiedzą, jest to bardzo nieprzyjemne przejście gardy, ponieważ kładziecie rywala na swoich pięściach i wbijacie mu je w odcinek piersiowy. No i jak się dowiedziałem, że tu z Dzikiem e, będziemy mieli ten trening, ja oczywiście zacząłem sobie rozkminiać jeszcze bardziej. No i mówię, a raz się żyje, podejdę do Dzikiego, za-, zadam mu te wszystkie pytania, które mnie męczyły, jak podszlifować to, tą techniczkę, bo mi naprawdę wchodzi. No i mega, mega dziękuję, bo poświęcił mi naprawdę dużo czasu, wytłumaczył mi, e, pokazał mi dużo ćwiczeń wspomagających, które powinienem wykonywać, żeby e, wzmocnić tą technikę. E, Pokazywał mi bardzo dużo takich niuansów, na które zwrócić uwagę. Pokazywał mi alternatywne opcje, które będziemy mogli używać w zależności od tego, jak nasz rywal się zachowa. No naprawdę mam solidny materiał do przeszkolenia. Cieszę się, że mogłem się nauczyć tego, no i będę, będę tego używał. Bardzo Ci dziękuję, Dziki. Serio, postaram się wykorzystać całą tą wiedzę.
Idę posparować, dziękuję ci bardzo. Widać, komu tu zależy najbardziej. <laughs> Wszyscy już poszli, oni sami na macie.
O, a tam idzie Piotr otworzyć salę. Ciekawą rzecz wam powiem, przyjechałem na swój pierwszy obóz Piranii. Wiedziałem, że go organizuje mój trener z kimś. E, no ale wchodzę i mówię, że kurde, ja skądś go znam. No i okazało się, że Piotra poznałem, że był fotografem, bo nie wiem, czy wiecie, ale Piotr jest głównym fotografem mm, K S W.
Powiedz mi, bo tak szedłeś i do kamery powiedziałem, skąd cię znam.
I skłamałem, mówiąc, że jesteś głównym fotografem K S W?
Nie.
Nie skłamałem.
Skłam- no, skłamałeś po części. Bo nie jestem.
Czy nie główny?
Głównym jest Sebastian Rudnicki.
Okej.
Pierwszy, który tam jest od początku, a ja jestem wice, że tak powiem. Tak, tak to nazwijmy.
Okej, dobra. No dobra, bo ja tak mam, że cię widzę na każdej gali i myślałem, że głównym. No ale no ogólnie, że...
A do czego klucze zgubiłeś?
Do pokoju.
Ja idę z Szymonem do Żabki i słyszę chuje! Ja mówię, ja mówię kto, kto w nas woła, nie?
Nie, ja powiedziałem, zgadnijcie, kto kurwa zgubił klucze.
Patrzę ten. Nie, ale było...
Ja nie wiem, jak ty słuchasz.
Nie, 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 nie.
<laughs> Pod drzwiami stałem, zimno jak nie wiem, ja cały obładowany w zakupach, nie mam kluczy.
Następnym razem weźmiesz sobie tak, jak było się małym, dostawało się mamy na smyczy klucze. Synek, masz, załóż klucze na
A to bym zdjął i bym rzucił gdzieś
Tylko pod
szyję.
od razu.
koszulką, żeby cię nikt nie napadł.
Tak. A w ogóle w trzy osoby jakbyśmy poszukiwania robili, bo każdy z latarką od sali do
A wiecie co, bo jakby nie znalazł,
Nie.
żabki i tak szliśmy.
tak naprawdę pewnie miałby nocleg tylko do wczoraj, żeby nie wykupić, kurwa, nie mam kluczy i mogę, i tylko by czekał, aż ktoś powie, mogę się u was
Ale...
No właśnie, nie zaproponowaliście mi nawet.
przespać. No bo znalazłeś te klucze, nie?
Ale wiesz, co jest najlepsze?
Nie, ale oni nie wie, oni przed chwilą się dowiedzieli, że je znalazłem.
Nasze poszukiwania tych kluczy, nasze poszukiwania tych kluczy wyglądało tak, że ja szedłem z latarką po boku i faktycznie szukałem, a ci mieli włączony telefon i gadali o technikach.
No to, to jest kłamstwo.
No i tutaj już ostatni pożegnalny trening. Każdy był zmęczony. Zrobiliśmy sobie techniczkę taką na spokojnie. No i przeszliśmy do sparingu. Sparingi już luźniejsze. Zawsze to jest czas na zrobienie sparingu z kimś, z kim chciało się zrobić, a nie było, niestety nie trafiło się na tą osobę, więc ten ostatni dzień jest właśnie na nadrobienie tych sparingów, które chciało się wykonać. Ja tutaj zacząłem sparing z Korbolem i od razu powiem wam tak. Wkurwia mnie to, co robię, bo zapiąłem odwrotnie trójkąt i nie mogę na to patrzeć, serio. Okej, jeżeli wszyscy się uspokoiliście, przejdźmy dalej z omawianym sparingiem. Jak widzicie, Korbol tutaj wyszedł mi z tego trójkąta, przeszedł do dosiadu i próbował udusić mnie trójkątem rękoma. Jednak no ja starałem się bronić to, chociaż przyznam wam, że mój procent siły na tych sparingach był hmm, gdzieś tak trzynaście procent. Myślę, że, że, że to jest dobry, dobra cyfra. Tutaj Korbol próbował wejść mi za plecy, ale udało mi się z tego wyjść. On przeszedł jakby do kontroli takiej zza pleców, jednak tych huków nie miał wpiętych. Tutaj próbował je wpiąć. No i jak widzicie, no czaił się na to poddanie, zaczął wyciągać spode mnie nogę, żeby dopiąć ten trójkąt. Ja tutaj zacząłem się z nim siłować, ale
Kurwa, ty chodzisz z taką masą, jakie ty masz silne nogi.
tutaj mam tip dla osób początkujących. Jak jesteście u kogoś za plecami, nigdy nie spinajcie tak nóg, bo zobaczcie, co może się stać.
<laughs> Spierdalaj. Spierdalaj, ty.
Tutaj rozpiąłem chwyt, no i kto wstanie pierwszy, ten wygrywa. Ja na szczęście wygrałem ten pojedynek.
Kurwa, no jak skały, ty.
O, o, to, to było blisko tam.
Ale to, to tu?
A tam strzeliła ci kostka w ogóle.
Tak?
No.
No i tutaj kolejny sparring. Udało mi się zrobić sparring z Lidią. Chwilę porozmawialiśmy na obozie, okazało się, że ogląda mój kanał i chciała posparować, więc właśnie tego ostatniego dnia się złapaliśmy i się udało. Lidia ma taką technikę, że o, no właśnie, Lidia mocno e, mówiła mi, że kręca się po nogi, stara się robić dużo wkrętek, e, więc e, no co, chciałem też to zobaczyć, dużo dawałem, popróbować, no powiem wam, że nieźle. E, na poprzednim obozie z nią robiłem, no to czuję, że na tym obozie jest dużo silniejsza. Tutaj możecie zauważyć, że wyciąga mi taktarowa, jednak zupełnie się go nie bałem i zacząłem sobie wychodzić. No i stwierdziłem, że po jej nieudanej próbie taktarowa ja po prostu wyciągnę taktarowa, więc przeszedłem do ataku, zapiąłem mocno nogi i tutaj Lidia starała się wyciągnąć moją nogę. No i tak trochę pokracznie zacząłem ciągnąć, przekręciłem się razem z nią, no i tutaj już to raczej siadło. Nie chciałem tego ciągnąć, więc delikatnie po prostu wywierałem na tą, tą, tą presję, czekając aż odklepie, żeby tam nic się nie stało. I pamiętajcie, róbcie tak na treningach. To jest tylko trening i nie chodzi o to, że macie pozbawić swojego sparring partnera kończyny, ok? No i tutaj trochę gra zapaśnicza, ale ja w zapasach królem nie jestem. Też no nie, no byłem flakiem totalnym, nie? Na tym, na tym, tego dnia już ostatniego to już było naprawdę ciężko. Tutaj ładne przetoczenie. Kurczę, w judo to się pewnie jakoś pięknie nazywa. E, możecie dać znać w komentarzach. No i tutaj skończyło mi się miejsce na karcie pamięci.